Witam w kolejnym odcinku. Teraz zajmiemy się budową epickiego domku z dirta. Zapraszam.
Potrzebne materiały to drzwi, płotki, pochodnie, dirt. No to do dzieła. Myślicie, że umiem budować? Nie, po prostu stawiam klocki randomowo. O, moja żonka.
Ty stary, ruszaj się tam z tą budową, bo tabletki musisz wziąć.
No tak, zapomniałem o apapiku XD. Po apapiku jestem demon w łóżku, ale ci... Jeszcze te płotki, o i tak, teraz będzie dobrze.
Ten stary pierdoła myśli, że coś umie budować, ha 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 ha, on nawet nie potrafi korzystać z nocnika.
Co ja nie potrafię? No tak, nie potrafię, ale to mój mały sekret. Ale willę odwaliłem. To trzymajcie się i do następnego baju.